Serwus. Dawno nie byliśmy u Laury i dawno nie byliśmy w The Sims cztery, więc jesteśmy znowu u czwórkowej Laury. I na pewno po tle już poznajecie, gdzie jesteśmy. Sulani, czyli wyspiarskie życie. Laura się teraz uśmiecha, ale wcześniej jej mina bardziej pokazywała mój nastrój, bo tak naprawdę nagrywam to intro po tym, jak odcinek jest już nagrany. I od razu was ostrzegę, że przeskoczymy jakieś czterdzieści minut w moim nagraniu. Od razu utnę je, dlatego że jednym z pierwszych celów, celi, zadań do zrobienia w aspiracji, którą będziemy robić w Sulani, bo to jest czym, to, czym się będziemy zajmować, aspiracja plażowe życie, to jest przyjęcie kawowe. Złoto na przyjęciu kawowym. I to, jak bardzo to przyjęcie kawowe się skrzaczyło, wykrzaczyło, na wszelkie możliwe sposoby poszło źle. Urządzałam je chyba z dziesięć razy, z sześć razy czy siedem przeładowywałam save. Po prostu nie byłam w stanie ukończyć tego przyjęcia. To, że na przyjęcie kawowe przychodzą osoby niezaproszone, to jakby rozumiem, że to jest jakby specyfika tego przyjęcia. Przez co nagle w domu spawnuje się bardzo dużo simów i gra sobie z tym z jakiegoś powodu nie radzi. Nie wiem, czy to jest kwestia Sulani, że tu jest morze, że tu jest duże otoczenie naokoło, nie wiem. Dopiero za którymś razem udało mi się wznieść toast kawą, bo to jest jeden z, to jest jedno z zadań, których nie można przeskoczyć w przyjęciu kawowym. A żeby je wykonać, to naprawdę trzeba się nagimnastykować, bo simowie bardzo krótko piją ten napój, a żeby wznieść toast, dwaj simowie muszą pić aktualnie napój i stać, nie mogą siedzieć, oboje muszą stać. No i potem oczywiście zanim się wybierze, jak już się wybierze tę interakcję, która swoją drogą jest strasznie zakopana przez nowe, nowy panel interakcji, jak już się ją wybierze, to trzeba liczyć na to, że simowie yy, wzniosą ten toast w możliwie szybkim czasie, bo raz miałam tak, że udało mi się zrobić toast, ale simowie dwie godziny stali i patrzyli na siebie, zanim ten toast wznieśli, więc nie starczyło mi czasu, żeby zrobić inne zadania podczas przyjęcia. Więc tak jak mówię, dobrze, dziękuję Laura za tą minę. Dopiero za chyba dziesiątym razem rzeczywiście udało mi się zdobyć złoty medal na przyjęciu kawowym. Więc większość attemptów, w zasadzie wszystkie attempty poza tym wytnę. No i co zrobiłam w międzyczasie tak naprawdę z innych zadań, tylko to, że kazałam Laurze zjeść kokosa, bo to jest też jedno z pierwszych zadań, więc nie ma z tego nagrania, bo nie ma sensu, żebym pokazywała wam te pierwsze pół godziny czy czterdzieści minut nagrania, <laughs> tylko po to, żeby wam pokazać Laurę jedzącą kokosa. Dosłownie tak wyglądam teraz, więc, więc Marysiek z przyszłości się odmeldowuje, przekazuję was w ręce Maryśka z przeszłości i enjoyujcie odcinek.
Uh, Lorray. Chobi Lorray.
Z ostatnie podejście. Zacznę wszystko szykować i po prostu będą musiały rzeczy leżeć gotowe na to przyjęcie i będziemy musieli się modlić, żeby ci simowie po prostu ogarnęli dupy. Dobra.
Przyrządź kawę. Dobra. Teraz yy, zacznij szykować sałatkę, żeby już te rzeczy stały po prostu do niej. Dobra. To jest ostatnia szansa, że to zrobisz dzisiaj, bo jak nie, to ja się poddaję i, i, i nie robimy tego w ogóle. Nie robimy tej aspiracji, yy, nic nie robimy.
Jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego.
Dobrze, wydarzenie towarzyskie. Czy ja mogę w jakikolwiek sposób yy, kupić radio? Jakąś muzykę? Okej, można kupić radio, super. Tylko na razie go nie włączaj, bo będzie dramat. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie i niech się dzieje wola nieba.
Z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Czy ja po prostu zapraszam za dużo osób, ale muszę zaprosić minimum trzy, bo jak nie przyjdą te dodatkowe osoby, to nie zrobię tych interakcji. Dobra, niech oni tu przyjdą. Zespawnował się Erwin. Czy ktoś poza nim ma zamiar przyjść, czy... Okej, okej, dobra. Gromadzą się. Dobra. Zawołaj na coś do picia.
Sharba! One!
Okej. Niech oni wezmą kawę. Dobra. I teraz wznieś toast. Powinno być przyjaznych. Jest. Dobrze. Nie, z nią nic nie gadaj. Wznieś z nim to... Laura, proszę cię.
Harpanoi.
Laura, proszę cię.
Omiva Meknabors.
Okej.
Bisularain. Sponza!
Dobrze.
Anjima!
Dobra. Możesz ich zawołać jeszcze raz na coś do picia. Ale nie bierz drugiej szklanki. Oni sobie jak chcą, to niech wezmą. Znów teraz gotowanie tej sałatki. Chyba zostało ci tak naprawdę przysypanie tego do miski. Jestem ciekawa, czy to się zaliczy. Okej. Zawołaj ich na posiłek. Nie jedz, nie jedz, nie jedz. Zawołaj ich na posiłek.
Larfa!
Ja pierdzielę. Czu- czujecie jak... Dobrze, że to radio już nie było potrzebne, ale... Co to było w ogóle, żeby to przyjęcie wyszło? <sighs> Serio, nagrywałam czterdzieści pięć minut, żeby zrobić przyjęcie kawowe. Dobra, ja chyba zakończę przed czasem. Dziękuję za złoty medal. Niech teraz wszyscy sobie stąd idą. Nie mam na nich ochoty. No już, wypad. Wypad z mojej chałupy. Zwłaszcza ci, których nie zapraszałam. No i teraz liczmy na to, że jutro będzie piękna pogoda i wreszcie zrelaksujemy się na słoneczku. Laura jest spięta, no nie dziwię ci się, ja też jestem bardzo spięta. So, super, zażywaj kąpieli słonecznej i oczywiście nago, bo to by było w stylu Laury. Troszkę kremiku. Nie wiem, jak długo trzeba się opalać tutaj. O, ale spięty nastrójnik jej schodzi. Muśnięta słońcem. Dlaczego to się nie liczy? O, dobra. Kurde, muśnięta. <laughs> Wygląda jak po solarium. Proszę wstać. Znajdź coś przeszukując plażę, przygotuj jedzenie na grillu lub palenisku. No dobra. Może najpierw się ubierz. Może być nawet kostium kąpielowy jak na razie. Albo któryś na gorącą pogodę. Przygotowałam jej nowe różne stroje, żeby pasowały do Sulani. Tylko że nie ładują mi się miniaturki, więc nie wiem, jak wyglądają. O, takie różne stroje. Zakładaj ten. No dobrze. Chcesz coś znaleźć na plaży, to znajdź coś na plaży. No i trochę teraz w cieniu posiedź lepiej. Aha, dziesięć razy musisz coś znaleźć. No trudno. A, znudziło ci się? Szukaj dalej, stara. W końcu jesteś poszukiwaczką skarbów i przygód, czy nie? Oczy Sulani, muszla na szyjki, musz- mała koncza, ręcznik plażowy, muszla wrzecionowata, triceratops. No nieźle. Co jeszcze tam znajdziesz? A to muszelkę już mamy. Urocze żółwiątko. Szczypiące krabiątko też było. No dobra. Znaleźliśmy coś szukając plaży. No to teraz grill. Stary przy grillu. No, smażona ryba niech będzie. To będzie takie sulańskie.
Mhm. To się nie liczyło jako grill albo palenisko, rozumiem. <sighs> To pójdziemy potem na plażę, no. Chciałam specjalnie, żeby było jakoś ładnie. Miał być grill jakikolwiek. No ale najwyraźniej ten grill nie spełnia funkcji grilla. Dobra, to tam musimy się wybrać. No dobra. To tutaj mamy już takiego najbardziej basicowego grilla. Zrób, nie wiem, fasolkę po bretońsku. No i co? Gotuj dalej, stara. Co teraz jesteś za wściekła, żeby gotować, czy o co chodzi? Laura, nie wiem, nie wiem, co ci poradzić na twoje problemy z życiem. Idź se do kibelka, na którym jest y, copyright friendly wersja Moany i tej drugiej postaci. Nie widziałam nigdy tego filmu. Dobrze, czy mogłabyś, proszę, przygotować nam cokolwiek na tym grillu? Proszę.
Oh yeah. Okay. Buckle.
Naprawdę? Dobra, minie ci za trzydzieści minut. Halo? Skończył ci się nastrójnik, przestań być wściekła. Czy mogłabyś? To sobie wybrałaś strój. Serio, Laura, czy możesz, proszę, yy, ogarnąć się? Przestać być wściekła, bo nastrójnik ci minął godzinę temu. Dziękuję. Ubra- ubrałaś się w piękny strój do nurkowania, a teraz dokończ to gotowanie na grillu, bo kończy to się moja cierpliwość z tobą. To nie działa. To nie działa. To w ogóle nie działa. Zastanawiam się, czy muszę znaleźć jednak to palenisko specjalne, ale jest wprost napisane, że może być grill lub palenisko i tak to nie działa. W barze niczego takiego nie mają. Mogę odwiedzić tych ludzi i skorzystać z ich paleniska? Dobrze, może to musi być jedno z tych dań, które tutaj jest. Kto to wie?
Relaksuj się, ja tego bardzo potrzebuję. Za ile to będzie gotowe? Godzina. A teraz czemu jesteś smutna, samotna? No to... Aha, bo tu jest...
Nabu.
Co?
Hoopa. Abanori Geekle.
Tu był numerek przez cały czas?
Bisa stay. Prita Flimmabar?
To nie było jednorazowe. Okej. Okej, this time it's my bad. Ale i tak przyjęcie kawowe wystarczająco mnie nastawiło negatywnie do tego. No dobra, przynajmniej co nieco się wyjaśniło. Dobra, idź do domu po prostu. O, zaproś sobie Erwina do domu, skoro masz taką opcję. I podniesiemy ci to towarzystwo. A ty kim jesteś? Znaczy wiem, że jesteś Markusem Flexem, ale co tu robisz? Sorry, ale Laura jest zajęta. Aha, on sobie poszedł? To twoja strata, Erwin, twoja strata. Dobra, to se zgrill na śniadanie owocki i miejmy to ze sobą, skoro to ma podobno działać. Okej, rzeczywiście o to chodziło. Dzisiaj ma być znowu gorąco, a ty masz zwiedzać jaskinię, więc zakładaj to, stara. I zwiedzajmy jaskinię na plaży. Wybierz się na wyspę Muapel-Am w archipelagu Sulani i znajdź ukrytą jaskinię u podnóża góry. Dobrze. Bo dotychczas mieszkaliśmy w miasteczku Ohan Ali. Niegdyś mała wioska rybacka położona pomiędzy tropikalnym lasem a spokojnymi wodami. W ostatnich latach miasteczko Ohan Ali stało się jedną z najbardziej rozchwytywanych lokacji w archipelagu Sulani. Przemiana w centralne miasto regionu nie zabiła jednak poczucia wspólnoty i przywiązania do tradycji wyspy wśród mieszkańców. A teraz musimy się udać na Muapel Am. Aktywny wulkan, zapierający dech w piersiach wodospad i ustronna jaskinia. W tej rajskiej krainie bezsprzecznie rządzi natura. Jeśli interesuje Cię podziwianie piękna przyrody, to spośród wysp archipelagu Sulani warto wybrać właśnie ją. A poza tym jest jeszcze druga wyspa, Lani Sand Taz, albo coś takiego, albo Saint, albo pff. Idylliczny tropikalny raj, w którym na plażach wiatr przesypuje biały piasek, a wody są zawsze ciepłe i aż tętnią życiem. Wędrując po gęstej dżungli można poczuć prawdziwego, przedwiecznego ducha wyspy. No dobra. To musimy na Muapel Am i znaleźć tą jaskinię. Ona jest chyba tutaj, więc chodźmy tutaj? Wiem, że to jest czyjś dom, no ale jakoś trzeba się tam dostać, nie? No siema, wrak admirała, ale ja nie do ciebie, ja do jaskini, która jest obok twojego domu, tak się składa.
Nushi Yifla.
Poprzez kręte... Gdzie ty wyszłaś? Jeszcze nie wyszłaś, okej. Okej, dzięki. Poprzez kręte korytarze jaskini przebiegały cudowne dźwięki. Przebiegły cudowne dźwięki. Laura postanowiła wytropić źródło tej zaczarowanej melodii. Tuż za zakrętem jej oczom ukazała się zatopiona we własnym śpiewie niebiańsko piękna syrena. Laura nie umiała oprzeć się jej urokowi i podeszła bliżej. Na jej widok zawstydzona syrena wycofała się do wody. Gdy Laura pochyliła się nad taflą podziemnego jeziora, magiczna istota wynurzyła się i wciągnęła biedną simkę do wody. No to tyle. Znajdź ukryty skarb. Wybierz się na plażę, kliknij ją i wybierz interakcję poszukaj muszli na plaży. Na głębokiej wodzie simowie mogą również użyć czerwonej boi, aby kupić poławiacz skarbów, który pozwoli im wykonać interakcję nurkuj po skarb. Okej. Myślę, że ta druga interakcja brzmi ciekawiej, bo już grzebaliśmy w piasku. Gdzie jest jakaś czerwona boja? To o tej boi mowa? Poławiacz skarbów, okej. Przyda się nam na pewno aparat oddechowy. Dobra, wszystko kupujmy. Wszystko się może przydać. Dobra. Ehm, nurkuj z butlą po skarb. Ale zasuwa jak dziki. Aha, i tak zakładasz kombinezon, to nieważne. No i co? Nie każdy X oznacza zakopiony, zakopany skarb. Zresztą Laura nie miała nawet mapy. Trudno. Je... Jeszcze raz. Nieodnaleziony skarb. Wszędzie tylko piasek, piasek i piasek. No i wypełniona aspiracja. Palce Sulani. Wcześniej zdobyłaś też oko Sulani, co nie? Hmm. E, powiedziałam wypełniona aspiracja, tak naprawdę wypełniony etap aspiracji, ale zostało nam coś bardzo prostego. Utnij sobie drzemkę, odprężając się na szezlongu lub materacu dmuchanym. Więc Laura do domku plażowego i na materacyk. Aha, znowu jesteś wkurzona, no to już nie jest mój problem. Mogę co najwyżej cię wysłać pod zimny prysznic, jak chcesz. Będziesz musiała potem założyć z powrotem strój, ale... No trudno.
Hurry, stubborn.
Przedzwoń sobie jeszcze może do... O, do Kidy. Może do niej zadzwoń. A nie, nie możesz. No to do Erwina sobie zadzwoń, bo masz troszkę niżej towarzystwo znowu. I zapraszam na twoją pizzę do pływania. I tak, jest to pizza hawajska, bo Laura jest taką, takim typem osoby, która by... Yy, tak, dokładnie to. Pizzę hawajską by lubiła. I z tego, co rozumiem, to jest tak, że trzeba się po prostu na nim odprężać i chodzi o to, żeby sim sam się na nim zdrzemnął, a nie, że wybieram, że robi sobie drzemkę. Czy ty musisz się teraz posmarować jeszcze ym, kremem do opalania? Chyba nie. No dobra, to se dryfuj. Ona w sumie nie jest zmęczona za bardzo, więc nie wiem, czy się, czy będzie miała ochotę na tą drzemkę. Wyślę ją może coś zjeść najpierw. Mogę nawet ją wysłać ćwiczyć, jeśli chce. Dobra, jest głodna, to rzeczywiście ją wyślę po jedzonko. I potem sobie wróci na materacyk. Szkoda, że nie ma jakiejś takiej... A może jest, tylko się nie znam. Jakiejś takiej drabinki z tego pomostu. Tęskni za domem? Miło było się wyrwać, ale nie ma to jak w domu? Od kiedy, Laura? Ty, słuchaj, no... Co ja ci mogę? Idź na jogging, zmęczysz się trochę. Może oczyścisz umysł dzięki temu. Zresztą, no właśnie, kulturystka, więc uwielbiasz sprawność fizyczną. Jakoś szybko ci energia od tego nie spada. Prędzej higiena, ale może za chwilę. Zapraszam. Na szezlong pływający, na materac, dmuchaniec, whatever. No i czekamy, aż się zdrzemniesz, no. Co ja mogę? Nic nie mogę, mogę tylko czekać. Przydałoby się czwarte tempo. Luksusowe leżakowanie. Laura uwielbia spędzać wolne chwile na szezlongu. Relaks, swoboda, pełne odprężenie. No, dokładnie. Laura odbyła podróż ku odprężeniu umysłu i odnalazła swoje ja. Fale potrafią wygładzić najostrzejsze z przybrzeżnych kamieni, a częste przebywanie na plaży koi nerwy nawet najbardziej spiętych simów. Zdobyta cecha, luzaczka. Laura stała się tak wyluzowana, że już nigdy nie będzie spięta. To się przyda. To się naprawdę przyda, jeśli rzeczywiście ta cecha tak działa. Gdzie to jest luzaczka?
Nigdy nie są spięci. No nie może być. No tak pomyślałam, że się zrobi w międzyczasie ciemno, więc dobrze, że nagram outro <laughs> już wcześniej, podobnie jak intro nagram chyba później. Yy, bo chciałam, żeby było w słoneczku, więc uwaga, przechodzimy do outro. No dobrze, większość odcinka zajęło mi męczenie się z przyjęciem kawowym, bo poza tym jest to bardzo krótka i w sumie prostolinijna aspiracja. W jednym miejscu znowu myślałam, że się zbagowała, ale to tym razem ja nie patrzyłam, ale musicie po prostu zrozumieć, że byłam już strasznie sfrustrowana tą kawą i dlatego nie zwróciłam uwagi na cyferkę przy grillu. No dobrze. Yy, pff. Aspiracja Sulani spełniona. Poza tym tutaj są kariery, tak, yy, do wykonania, no ale Laura nie będzie zmieniać kariery, żeby tam zostać ekologiem. Kto by o tym słyszał? <laughs> No, ale myślę, że przez jakiś czas nie będę znowu nagrywać czwórki, bo to, jak źle się dzisiaj zachowywała, to jest w ogóle przechodzi wszelkie pojęcie. No to może w jakiejś innej części zobaczymy się z Laurą. W końcu jest jeszcze Isla Paradiso w The Sims trzy. Dajcie znać, co sądzicie, dajcie łapkę w górę albo w dół, dajcie mi subskrypcję, jeśli myślicie, że na nią zasługuję i do usłyszenia. Ciao, ciao!